Witam Was serdecznie, z tej strony Piotrek, Rolnik Szuka. Dziś wyjątkowo na kanale Rolnik na Czasie. Jestem w województwie lubelskim, gdzie zaprezentuję dla Was ciągniki John Deere, a dokładnie przetestuję je pod kątem mocy. Podłączamy do hamowni i sprawdzamy, ile faktycznie mocy generują. Zapraszam Was do dalszej części odcinka. Piotrze, słuchaj, jak myślisz, uda się sprawdzić moc tego ciągnika, czy nie?
Oczywiście, że się uda.
Sprzęt macie odpowiedni, tak?
No oczywiście, jak zawsze przygotowani.
sześć dwieście pięćdziesiąt R, czyli seria sześć R, mamy tutaj znamionowo dwieście pięćdziesiąt koni mechanicznych z systemem I P M, tutaj dwieście dziewięćdziesiąt, maksymalnie nawet trzysta koni mechanicznych, ale to, co wyjdzie tutaj naprawdę za pomocą specjalnego sprzętu, do którego podepniemy, no to się dopiero okaże. E, chciałbym też dodać, że mm, katalogowo John Deere podaje normę E C E sto dwadzieścia, czyli ta moc jest podana właśnie w tej normie, która nie uwzględnia chłodnicy i nie uwzględnia... E, czego nie uwzględnia? Też zapomniałem.
Yy, wentylatora cieczy chłodzącej, dokładnie.
Wentylatora, dokładnie. Wentylatora, e, jakby tego obiegu cieczy chłodzącej. Dobrze, co powinniśmy zrobić przed takim sprawdzeniem? Trzeba jakoś ciągnik przygotować?
Najlepiej jest go rozgrzać, tak, żeby wszystkie te płyny, które się znajdują w nim, żeby roz, rozeszły się po, po maszynie, tak? I wtedy będą jak najmniejsze opory, jak, naj, jak najlepiej wtedy wyjdzie yy, traktor, tak?
No dobra. Czyli musimy się konkretnie przejechać, żeby tak na lekko go w jakiś sposób rozgrzać.
Oczywiście.
Temperatura dopisuje, więc myślę, że <laughs> nie będzie, nie będzie to długo trwało.
Szybko to pójdzie, dokładnie.
No.
Ale bestia.
No jest kawał ciągnika, chociaż to y, nie będzie najmniejszy model, jaki dzisiaj będziemy testować, bo mam nadzieję, że sprawdzisz też dla mnie siódmą serię o tak naprawdę takiej samej mocy, lecz większych gabarytach. Jestem bardzo ciekaw, jak to wyjdzie właśnie względem...
I jak się nim będzie również jeździć?
Dokładnie, no bo to w ogóle inna, cięższa maszyna, ponad dwie tony różnicy. Okej. Patrzymy, czy ten ciągnik nam ruszy.
Czemu nie ruszyć?
No a dopiero jak się ruszy, to widać, jakim wielkim ciągnikiem jedziemy.
Tak.
Y, czy wasza hamownia jest w jakiś sposób ograniczona względem mocy? Na przykład bardzo duże ciągniki. Jak duże ciągniki jesteście w stanie sprawdzić? Jaką moc?
Nawet, nawet i do sześciuset koni.
Aha.
Jesteśmy w stanie shamować z wałka odbioru mocy e, traktor, tak?
Rozumiem. Czyli tutaj ograniczeń raczej brak. <laughs> Gdyby się okazało na przykład, że ten ciągnik ma więcej koni.
No, to wszystko w zależności od, od przekładni, tak?
<laughs>
Czyli musimy użyć wtedy innej, innego przełożenia, jeżeli chodzi o wałek odbioru mocy, tak? Czyli skorzystać z tysiąca eko, znaczy, przepraszam, z tysiąca e, od, e, wtedy obrotów na, na wałku, tak?
No dobrze, Wojtku. To generalnie gdzie ta hamownia? Gdzie to będziemy się podłączać?
Hamownia za, na, znajduje się na samochodzie. Tutaj mamy całe urządzenie.
A? Tak to wygląda. Z bliska, szczerze mówiąc, jeszcze nie widziałem takiego sprzętu. Zawsze gdzieś tam na filmikach.
Tak to wygląda. Działa na zasadzie retardera, także nie ma tam żadnych elementów ciernych. Wszystko odbywa się na zasadzie siły elektromagnetycznej.
Aha. Czyli taki sprzęt musimy...
Dlatego musimy hamowni podpiąć zasilanie.
Aha.
Ona do hamowania pobiera sobie energię z sieci elektrycznej. I tutaj mamy różne końcówki wałków. Wiadomo, nie każdy ciągnik ma jednakową końcówkę. Różne frezy mamy.
Czyli co, wał...
No możemy ją złożyć od razu.
No dobra. A powiedz mi jeszcze, yy, taka hamownia, jakie generalnie usługi świadczycie? Nie wiem, czy rolnicy chcą sobie sprawdzać, czy producent ich nie oszukał i mają tyle mocy, czy coś jeszcze?
Zdarza się. Przeważnie, znaczy my zajmujemy się ogólnie e, zwiększaniem mocy, więc to jest dla, raczej na nasze potrzeby. Czyli mierzymy moc e, przed modyfikacją, po modyfikacji. Widzimy, jakie są przyrosty. Jeżeli jest coś e, nie tak, jak klient sobie tego życzy, wtedy zawsze można dokonać jakiejś zmiany. Ale zdarza się też, że, że klienci przed zakupem ciągnika na przykład chcą sobie sprawdzić. Też, też taką usługę możemy wykonać.
No dobra. To co, to ja już...
Rozłożymy i podjedziemy może ciągnikiem od razu.
To mogę podjeżdżać już, tak?
Jasne.
Okej, to lecę po ciągnik. Zobaczymy, Jelonku, ile ty masz naprawdę koni.
Dawaj, dawaj!
Nie mów, że krzywo!
Nie, jest okej. Dawaj.
Jeszcze kawałek, tak?
Troszkę możesz w prawo skręcić i jeszcze do tyłu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Pomóc ci? Opanowane to masz.
Hamownia łączy się bezprzewodowo z komputerem i sprawdzamy wszystko z ciągnika.
Aha. A myślałem, że będziemy siedzieć w samochodzie, a tutaj...
Nie, nie, siedzimy w ciągniku.
Czyli co, ustawiasz mu wałek na jaką prędkość?
Yy, duże ciągniki na, na prędkości tysiąc. Yy, małe ciągniki mo- mogą nie, nie dać rady wystartować hamowni, bo tam jest jednak dosyć duża przekładnia. Także mniejsze ciągniki mierzymy na, na mniejszym przełożeniu, czyli na pięćset czterdzieści. Czyli tak, tutaj mamy ustawione jest tysiąc. I teraz wybieram sobie model maszyny. Tutaj mamy sześć,
dwieście pięćdziesiąt R.
sześć dwieście
Czyli co, baza już stworzona jest takich ciągników.
Dokładnie. I teraz jeszcze musimy skalibrować e, przełożenie, jakie ma skrzynia biegów do, do wałka odbioru mocy. Żeby hamownia wiedziała, żeby na wykresie nam fajnie równo wyszło, w jakim przedziale obrotu jaką moc mamy, nie? Także musimy sobie wyrównać obroty silnika do tysiąca. Mamy na silniku równy tysiąc. I teraz daję hamowni informację, że, że silnik ma w tym momencie tysiąc obrotów. Ona sobie automatycznie wtedy przeliczy przełożenie, jakie ma silnik do, do wałka.
No rozumiem. No tak, no tak to nie jest w stanie określić.
Nie, ka
Każda przekładnia inaczej przekazuje te obroty względem obrotów silnika, nie?
nie, nie każdy ciągnik ma dokładnie to samo przełożenie.
Mhm. Co, dajesz mu takiego maksa maksa, tak?
Teraz są obroty na maksa, hamownia sobie automatycznie e, dodaje obciążenia, aby, aby go shamować. Jeżeli skończy pomiar, automatycznie odpuszcza i obroty wyjdą na wyższe. Tutaj cały czas mamy wyświetloną chwilową moc, jaka.
O, czuć, że coś się dzieje.
I to jest cały pomiar.
Czyli nie trwa to zbyt długo.
Nie trwa zbyt długo. Zawsze, zawsze też robi się no przynajmniej dwa trzy pomiary, żeby, żeby wykluczyć jakiś tam błąd pomiarowy. Jeżeli nam za każdym razem wychodzi ładnie równy wynik, to wiadomo też, że jest to powtarzalne, więc tyle faktycznie ma.
Mhm. Czyli co, jedziemy? Drugi raz?
Jedziemy drugi raz.
Czyli co, moment obrotowy to przy niskich obrotach.
Moment obrotowy zawsze, zawsze jest wyższy przy, przy niskich obrotach.
To to... Hmm.
Tam powiedzmy około tysiąc pięćset e, obrotów, a moc jest zawsze e, przy, no tam powiedzmy przy tysiąc dziewięćset dwa tysiące. Tam jest maksymalny punkt mocy. A punkt przecięcia, czyli punkt, w którym mamy najwięcej mocy, najwięcej momentu obrotowego, w tym, w tym ciągniku mamy na tysiąc sześćset pięćdziesiąt. I to jest punkt, w którym teoretycznie powinno się tym ciągnikiem pracować.
Czyli to jest ważna informacja.
Tutaj powinien być najoszczędniejszy, bo w tym punkcie mamy najwięcej mocy, najwięcej momentu obrotowego.
No, także operatorzy i przyszli posiadacze sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt R, jeździcie na tysiąc sześćset pięćdziesiąt obrotów. Według Wojciecha są to idealne obroty do pracy.
Dokładnie. Jeszcze zobaczymy, czy mieliśmy... Hmm. Klimatyzacja była włączona. Możemy teraz wyłączyć, zobaczymy, czy będzie różnica przy wyłączonej klimatyzacji.
No właśnie, ja tutaj rozmawiałem z Piotrem o tym, że to naprawdę ma znaczenie włączona, a wyłączona.
Zobaczymy.
Czyli jeszcze jedna próba.
Klimę wyłączamy.
Tak, wszystkie elementy elektryczne, to wszystko obciąża silnik.
Nawias możemy wyłączyć całkowicie.
Więcej, e, jeśli chodzi o podnoszenie mocy, częściej gdzieś tam bardziej takie starsze używki, czy jednak raczej nowe?
Raczej nowe maszyny. No i jednak jest różnica spora. Było dwieście czterdzieści trzy, mamy dwieście pięćdziesiąt jeden. Z wyłączoną klimatyzacją.
Czyli teraz, czyli teraz, e, no ta moc rzeczywiście to co, to co na symbolu w tej chwili.
No, i teraz jest prawie tak jak na masce.
Może teraz przejdźmy do siódemki.
Tak jest, siadamy teraz do siódemki, no też ją rozgrzejemy, tak?
Nie no, to jest podstawa do każdego podjazdu.
Dobra.
No może z racji tego, że ty jechałeś szóstką, to może dasz się przejechać siódemkę.
Dobra, jasne, jasne. Wiesz to generalnie ten jest pewnie sporo droższy, to jak coś, no to <laughs> ten, kto kieruje, ewentualne, ewentualne koszty kryje.
A to będzie na, będzie na mnie najwyżej. Płaci! Dokładnie.
Nie, jasne. Jednym tym, drugi ja. Pal. To mamy problem w postaci niemożliwości podłączenia wałka odbioru mocy. Przeszkadza zaczep e, kulowy K osiemdziesiąt, no, którego nawet ciężko, jak się okazuje, wyjąć, bo zarówno przeszkadza górny wałek W O M, jak i zaczep dolny, ale zaraz coś wymyślimy.
No to uporaliśmy się z problemem, możemy...
Tak, wałek jest już dostępny. Okazuje się dwadzieścia jeden wypustów. Panowie przygotowani.
Jesteśmy przygotowani akurat na
Dobra, podjeżdżasz, nie będę wsiadał.
Czyli zaczynamy z włączoną klimą znowu, nie?
Tak, zróbmy tak jak wtedy, żeby sobie porównać to dokładnie. Włączona klima, tym razem siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt R, czyli seria nie sześć, a siedem, również sześć osiem litra, również znamionowo według katalogu dwieście pięćdziesiąt koni mechanicznych, a według hamowni wałek ruszył.
Mamy tysiąc obrotów i mierzymy z włączoną klimatyzacją.
Zmierzymy go jeszcze raz, będziemy mieć drugi pomiar dla porównania.
Tak, tak, tak samo właśnie podwójnie sprawdźmy.
dwieście pięćdziesiąt pięć w tej chwili.
Czyli już w tym momencie wygrywa siedem R.
I już ma troszeczkę więcej. Zapiszemy sobie ten wynik i wyłączymy klimatyzację. Zobaczymy, co będzie. I mierzymy z wyłączoną klimatyzacją. dwieście pięćdziesiąt sześć. Czyli mamy w porównaniu do drugiego pomiaru jeden koń więcej. Czyli w tym przypadku różnica żadna.
Bardzo mała różnica teraz między włączoną a wyłączoną wyszła, prawda? Ciekawe, z czego to wynika.
No taki mamy wynik. Tak czy tak jest lepiej, jak podaje producent.
Tak, wyższy moment obrotowy i moc maksymalna również. A mamy przecież ten sam silnik.
Dokładnie.
No dobrze, czyli tutaj bez klimatyzacji wyszło nam.
dwieście pięćdziesiąt sześć koni.
Ok, w tamtym sześć R C.
Bez klimatyzacji dwieście pięćdziesiąt jeden.
Czyli mamy pięć koni różnicy na korzyść siedem R-ki. E, porównując z włączoną klimatyzacją,
E, tutaj było z włączoną dwieście pięćdziesiąt cztery, w sześć R e, dwieście czterdzieści jeden. dwieście czterdzieści trzy, przepraszam.
czyli tutaj e, duża różnica względem sześć R, znów na korzyść siedem R. Czyli ten ciągnik poza gabarytami, e, poza tym, że ma większy rozstaw osi, jednak generuje większą moc. Może to z czegoś innego jeszcze wynikać, czy mamy taki sam silnik?
Może to wynikać z wyposażenia, bo nie jesteśmy, klimatyzację możemy wyłączyć, nie możemy, nie wiem, od-, wyłączyć wszystkich odbiorników prądu, a jednak wszystko, co troszkę prądu odbiera, odbiera i troszkę mocy.
Czyli obciążenie alternatora tutaj masz na myśli.
Może to być. Tam może być troszeczkę więcej dołożone wyposażenia, jest troszeczkę mniej i, i na tym wyjdzie różnica mocy.
Mhm. No dobrze, no czyli już pierwsze wnioski mamy, ale to jeszcze nie koniec hamowania, bo mam dla Ciebie jeszcze jeden ciągnik do przetestowania. Korzystając z okazji, że panowie Wojtek i Piotrek są do dyspozycji cały czas e, i hamownia jeszcze tutaj będzie stała, to sprawdzimy sobie model sześć tysięcy sto dwadzieścia M, e, który jest no bardzo popularnym modelem w Polsce. Ścięta maska od czasu, kiedy ta seria została odświeżona, więc bardzo fajny ciągnik do ładowacza. No i tak jak już mówiłem, bardzo popularny, poszukiwany wśród polskich rolników. Dużo lepiej się czuję w takim ciągniku, nie jestem przyzwyczajony do takich dużych gabarytów. Yy, Zwinniejszy jest dużo i to na pewno na plus, jeśli chodzi o, o ten ciągnik z mojego punktu widzenia. Prowadzenie równoległe widzę tutaj jest. Nie wiem, czy jest odbiornik, pewnie nie, ale też zostało fajnie rozwiązane w sześć M, że nie musimy mieć nawet tego monitora, żeby móc y, mieć i korzystać z prostego autotraka, wyznaczać proste ścieżki i takim ciągnikiem pracować z autotrakiem. Ok, włączymy sobie C. Mamy tutaj przekładnię z czterema półbiegami, czyli słynny autokład. Mogą się zmieniać automatycznie, możemy to robić ręcznie. Sprzęgło w dźwigni. No jeśli chodzi o ciągnik do mojego gospodarstwa, no to wybrałbym, przykro mi, yy, wszyscy, którzy gdzieś tam ubóstwiają serię siedem R, sześć R. Przykro mi, ale wybrałbym tego sześć M ze względu właśnie na gabaryty. Ok, przejadę się troszeczkę dalej. Zobaczymy, jak on się rozpędza po drodze. Bardzo fajna reakcja na gaz. Mam wrażenie, że zostało to poprawione względem starej serii sześć M, gdzie tam ten, ta reakcja na gaz nie była tak oczywista. A tutaj jednak, a tutaj jednak ten ciągnik naprawdę reaguje. I E. O! Znowu przeszkadza zaczep, także wyjdę, czy może poczekam. Wojtek sobie pewnie poradzi spokojnie. Ale czuć, słuchajcie, zapach, e, zapach wypalanej gdzieś tam farby. Bardzo intensywny, można powiedzieć. Wszystko jest nowe, pomalowane, to wszystko musi się dopalić.
Dobra, to mamy sto dwadzieścia, yy, tysiąc obrotów mamy ustawione. Możemy sprawdzić. sto dwadzieścia jeden koni.
Z tego, co widzę na wykresie, tutaj ten moment przecięcia w stosunku do tych dużych modeli jest troszeczkę delikatnie wyżej, czyli te obroty takie optymalne jakieś tysiąc sześćset osiemdziesiąt?
Jest delikatnie wyżej. No tysiąc siedemset, coś takiego.
tysiąc siedemset. Mhm, czyli to jest ten moment przecięcia i moment obrotowy pięćset dwadzieścia pięć, tak?
pięćset dwadzieścia pięć dokładnie.
Okej. Z klimą może jeszcze zrób. Może to wyjdzie duża różnica na mniejszym silniku.
No, próbujemy.
sto szesnaście i dziewięć, sto siedemnaście koni, a sto dwadzieścia jeden.
pięć. Jest to cztery.
cztery konie.
Tak więc, Wojciechu, jak te parametry wyjściowe nam wyszły?
E, tutaj ten ciągnik pokazał nam sto dwadzieścia jeden koni mocy wyjściowej na wałku.
Aha. E, wiem, że sprawdziłeś poza kamerą również z włączoną klimatyzacją,
E, wyszło nam cztery konie mniej, sto siedemnaście koni.
czyli sto siedemnaście koni. No dobrze, ale generalnie katalog sto dwadzieścia koni mechanicznych, tutaj wyszło sto dwadzieścia jeden, więc no nic tutaj nie umknęło producentowi przy wpisywaniu do katalogu. E, mamy tę moc. Tutaj silnik cztery i pół litra w odróżnieniu do e, tamtych serii, gdzie mieliśmy silnik sześć osiem litra. No i co? Sprawdziło się, jest moc. Myślę, że e, trzeba John Deere'a pochwalić za to, że jednak nie oszukuje rolników. Miło mi, że dotrwaliście do tego momentu. E, przeszliśmy od serii sześć M, sześć R po siedem R. Sprawdziliśmy ich moc. Jak się okazuje, to co deklaruje producent siedzi w tych maszynach, w tych silnikach. Jeśli tutaj dojdzie do zakupu, to rolnik wie, że te ciągniki mają moc, którą deklaruje producent i to jest bardzo fajne, to bardzo cieszy. Myślę, że bardzo ciekawym elementem było porównanie mocy z włączoną i wyłączoną klimatyzacją. Tutaj sam tego byłem ciekaw, jak się okazuje, w przypadku tych egzemplarzy nawet do ośmiu koni mechanicznych tracimy przy włączonej klimatyzacji. Oczywiście ma na to wpływ również, e, no inne rzeczy mają na to wpływ, bo czy włączone światła nawet, po prostu obciążenie alternatora również powoduje e, obciążenie i zmniejszenie mocy. No ale dobrze, kończąc, bardzo dziękuję chłopakom, którzy tutaj udostępnili swoją hamownię i mogliśmy przetestować model, który tylko sobie zażyczyłem. No i oczywiście organizatorom tutaj tego przedsięwzięcia. Rolnik na czasie powinien być i tak niech zostanie. Trzymajcie się, na razie.
Jechać.
Ale mamy pecha, nie możemy wyjechać.
To ci wierzysz. Środek dnia.
<laughs> A jest z opcją masażu?
Może z wentylacją na pewno jest.
Jest taka
O, coś mi, coś mi masuje. Coś mi...
To znaczy?
Nie, jest mas, jest masaż. Lędź.
A, masuje. Myślałem, że coś ci nie pasuje.
Nie, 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 nie.
Mówię, coś się dzieje.
Nie, nie, mas, masaż lędźwi jest teraz.
A, to może i coś ci włączyłem.